Hejka kochani, dzisiaj pokażę Wam moją six A M That Girl Morning Routine. Pomaga mi w byciu bardziej produktywnym w czasie wakacji. Pierwszą rzeczą, co robię, to rozciąganie w łóżku. Rozbudza ona moje ciało od razu po wstaniu. Celem każdego dnia jest picie dużej ilości wody. Daje ona blasku mojej cerze i dobrze wpływa na moje samopoczucie. Potem idę do łazienki i myję swoją twarz zimną wodą, aby obudzić się, i myję zęby. Staram się również raz w tygodniu moczyć twarz w wodzie z lodem. Jak to robię, czuję, jak moja twarz robi się taka gładziutka.
I lecimy robić śniadanko! Hejka kochani, witajcie w kuchni Julii. I dzisiaj Wam pokażę mój przepis, o który ogólnie dużo ludzi pytało się na I G. Do tego potrzebujemy miskę i widelec. W ogóle nie używamy tutaj żadnego blendera, nic takiego. Jak ktoś chce, jak woli, dobra. Ja używam po prostu zwykłego widelca i to jest cudo. I teraz e, pokażę Wam, jakich składników używamy. Jedno jajko, mąka, trzy cztery łyżki, proszek do pieczenia i do tego ciupkę mleka. Nie wiem, ile to jest mililitrów. I to są wszystkie składniki, które używam do omleta. Po śniadanku biorę zawsze witaminki. Tutaj macie wszystkie, które biorę. Ja właśnie zaraz lecę na spacer z pieskami. I mój outfit prezentuje się tak. Ubrałam tylko jeszcze bluzę, ponieważ jest trochę zimno. Mam w ogóle dzisiaj w planach iść z każdym psem osobno. Czyli o to chodzi, że idę z jednym psem, potem drugim, potem z trzecim. Po prostu prze-, przechodzę w nowy challenge przed szkołą i mam nadzieję, że on dotrwa jeszcze dłużej, żeby zrobić, żeby robić dziesięć tysięcy kroków minimum dziennie. Kiedyś było to sześć, potem stworzyło się to, że to osiem tysięcy i nadszedł taki moment, że musimy dobić teraz tych dziesięć tysięcy.
Mam nadzieję, że będzie dobrze i mam nadzieję, że właśnie te spacery z psami codziennie zaczną mi pomagać w tym, żebym właśnie chodziła te dziesięć tysięcy kroków dziennie. Ja ogólnie teraz mam w planach się uczyć. Korzystam teraz z kursu ze strony w w w kropka matura w probówce. Kochani, kochani, mamy tu moją pierwszą współpracę, za którą bardzo dziękuję. Jest to idealny kurs dla ludzi na rozszerzeniu biolchem albo dla tych ludzi, którzy chcą poszerzyć swoją wiedzę.
Więc witajcie na stronie internetowej Matura w probówce. Przyznam, że logowanie i skupienie samego kursu było bardzo łatwe i przyjazne. Po mojej lewej mamy zakładkę Moje kursy. W kursie od biologii mamy sto siedemnaście lekcji, sto osiemdziesiąt osiem probówek i trzydzieści cztery quizów. Za to kurs od chemii mamy siedemdziesiąt pięć lekcji, czterysta dwie probówki i szesnaście quizów. Mamy tu cały spis treści od początku do samego końca. Jak wejdziemy na lekcję, mamy tutaj wszystko ładnie opisane, a w kolejnych punktach mamy związane z tym tematem filmiki. A najlepsze jest to, że pod koniec takiego działu mamy podsumowanie, które pomaga nam utrwalić informacje do matury. W tym przypadku powtórka działu chemia życia, badania biologiczne, podsumowanie.
Ten kurs jest rewelacyjnym sposobem na naukę tych dwóch rozszerzeń. Pamiętajcie, że z moim kodem, tutaj macie R E E trzydzieści dziewięć M R. To jest mój kod i z nim macie dziesięć procent zniżki na kursy. Pamiętajcie o tym i ja wam przesyłam buziaczki. Jeszcze raz dziękuję.
Robimy takie mega szybkie get ready with me, ponieważ się szykuję do wyjścia. Mam jeszcze sporo czasu, ale stwierdziłam, że wolę mieć e, w zapasie, niż potem się stresować. Więc pierwsze, co robimy, to zakładamy takie cute spineczki. E, one są chyba z Rossmanna. Ci, którzy mnie znają, ja nie robię jakiegoś dużego make-upu. E, I co pierwsze używam zawsze tej clear mascary do brwi, żeby one były ładnie uczesane. Mam też mydełko, ale wolę tą maskarę.
Czy to jest do rzęs w ogóle, ale ja używam to do brwi. Więc brwi mamy już zrobione. Ja robię mega szybko, one nie są jakieś trudne. I teraz lecimy z rzęsami. To jest ogólnie najgorszy moment i wiecie co, że malowanie rzęs naprawdę jest trudne. To nie jest takie, że o, pomaluję sobie rzęsy, będzie bardzo łatwo. Ja używam oto takiej z Eveline, taką bambusową jakąś. Ja ją po prostu lubię, ponieważ ona tak delikatnie to robi. Ja nie chcę mieć jakoś dużo, żeby były one widoczne, że mam pomalowane rzęsy, ale jest po prostu fajna, bo jest taka właśnie delikatna. I używam z... nie wiem z czego to jest. Z Gosh. Używam Bombastic i ją używam tylko na końcówki. Ona tak nie, że skleja, ale tak wydłuża ładnie rzęsy. I drugie oko robimy. I znowu malujemy. Tak się prezentują moje rzęsy. I ostatnią rzeczą, ostatnią częścią mojego makijażu to jest właśnie róż, bo bardzo lubię podkreślać moje policzki. Używam z Bell. On jest w sztyfcie, więc bardzo mi się podoba w takiej formie, bo po prostu ładnie on się tak rozprowadza po twarzy, a nie na przykład jak założę, nałożę za dużo pu- takiego pudrowego, takiego w pudrze, o, w takiej formie pudrze różu, to się boję, że coś będzie źle i w ogóle. A tutaj wiem, że on po prostu tak genialnie się rozprowadza po moich policzkach. Ja tak ciągnę zawsze w górę jeszcze. Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że tak wtedy tak rozpromienia moją twarz. I yy, wiem na pewno, że zawsze zostaje coś na pędzelku, więc jeszcze tak przez nosek przejeżdżam i voila!